Następnym trzecią częścią tego pierwszego zadania egzaminacyjnego jest przygotowanie się do jazdy, czyli ustawienie fotela, ustawienie zagłówka, ustawienie lusterek, zapięcie pasów, włączenie świateł odpowiednich do jazdy w ruchu drogowym. I wtedy potwierdzamy egzaminatorowi, że jesteśmy gotowi, tak? Króciutko przypominam, ustawienie fotela. Głęboko siadamy, lewą nogą wciskając sprzęgło do oporu, ustawiamy odpowiednią odległość od kierownicy, tak żeby noga była lekko ugięta w kolanie. W Suzuki niższe osoby mają jeszcze ten element tutaj podnoszenia fotela do góry lub ewentualnie wyższe osoby do opuszczania fotela do dołu, czyli od tego należałoby, proszę Państwa, zacząć, tak? Odpowiednia wysokość i dopiero ustawienie odpowiedniej odległości. Dźwignia do podnoszenia do góry i do dołu fotela, czyli jeżeli chcemy fotel podnieść do góry, podnosimy ją, ciągniemy ją do góry, fotel idzie do góry. Jeżeli do dołu, naciskamy do dołu i fotel opuszcza się do dołu, proszę Państwa. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o ustawienie oparcia, to przypominam, rękę kładziemy na grzbiecie kierownicy i wtedy ewentualnie to oparcie ciągamy do pleców, tak żeby te plecy były oparte, żeby w momencie, gdzie w którymkolwiek miejscu złapiemy tą kierownicę, czyli żeby te ręce były ugięte. Jeżeli chodzi o ustawienie oparcia, tutaj mamy dźwigienkę od oparcia. Wysokość kierownicy, proszę Państwa, tutaj regulujemy wysokość kierownicy. Przypominam, że ona powinna być mniej więcej grzbiet kierownicy na wysokości brody, ale nie zapominajmy również o tym, żeby widzieć dobrze całą deskę rozdzielczą, czyli wskaźniki i ewentualnie kontroleczki. Kierownicę łapiemy w pozycji za 15 trzecich. Następnym elementem, proszę Państwa, to ustawienie lusterek. Ustawienie lusterka wewnętrznego, ustawienie lusterek bocznych. Tak? Za chwilę pokażę, jak to się robi. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o to, w jaki sposób ustawić i czym ustawić lusterka, to tutaj, tak jak widzimy na drzwiach bocznych, Mamy taki joystick. W momencie, gdy przesuniemy go w prawo, ustawiamy prawe lusterko na boki, do góra, dół. Po ustawieniu w pozycję neutralny. Jeżeli chcemy, proszę Państwa, ustawić lewe lusterko w lewo i to samo, proszę Państwa, na boki, do góry, do dołu. Lusterka ustawiane podobnie jak w Toyocie.
Proszę Państwa, nie zapominamy również o zagłówku. Zagłówek ma obejmować jak największą część głowy, tak? Czyli jeżeli da się ustawić tak, żeby był równo z głową, to oczywiście jest to bardzo dobrze, ale pamiętajmy, jak największą część głowy.
Jeżeli chodzi o regulację zagłówka, tutaj mamy, naciskamy i możemy wtedy regulować zagłówek.
Tak? Po ustawieniu lusterek zapinamy pasy. Pasy zapinamy i odpowiednio je układamy. Na twardej części szkieletu, górna część tutaj, na obojczyku, zdecydowanie lepiej jak jest bliżej ramienia. I wtedy, proszę Państwa, jak zapniemy pasy,
Włączenie świateł odpowiednich do jazdy w ruchu drogowym.
potwierdzamy egzaminatorowi, że jesteśmy gotowi do jazdy. Jeżeli egzaminator nie stwierdzi błędu w trakcie obsługi, każe wykonać kolejne zadanie egzaminacyjne, czyli jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu po łuku, potocznie przez kursantów i instruktorów również nazywana rękawem.